Dzisiaj jest wielki dzień, oddajemy do użytku najnowocześniejszy kompleks sportowy na terenie powiatu biłgorajskiego, ale myślę, że i szerzej na terenie powiatów ościennych. To zaplecze, które dzisiaj oddajemy do użytku, będzie właśnie służyło popularyzacji właśnie rywalizacji sportowych w różnych dziedzinach, bo jak widzicie Państwo, to boisko będzie spełniało wiele funkcji.
Jestem bardzo pod wrażeniem, jak tu się obiekt zmieniło, infrastruktura, basen odnowiony i no, bieżnia tartanowa. No, nie spodziewałem się, że w ogóle tutaj będzie taka e, bieżnia, a tu jest, więc jakby to jest dla mnie duży szok i niedowierzanie, ale jest. No, myślę, że następców czekam nie z niecierpliwością, aż następni ludzie z budowlanki e, s, będą uczestniczyć w takich imprezach jak ja, Igrzyska Olimpijskie, Mistrzostwa Świata.
Za nami i obok nas kompleks sportowy, który powstaje za bagatela ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Nowy, zmodernizowany basen sportowy, pierwszy etap, za chwilę drugi etap, piękne boisko, zmodernizowana e, sala gimnastyczna, piękne miejsce do uprawiania sportu, do szlifowania takich talentów jak e, pan Artur.
Kilka miesięcy temu na zakończeniu roku szkolnego właśnie w Zespole Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących mówiłam o tym, że warto mieć marzenia. Nieważne, czy są one małe, czy wielkie, ale trzeba je mieć. Mają je samorządowcy, macie i wy, sportowcy. Ten obiekt był moim marzeniem. Zawsze podkreślam to, jak bardzo jestem związana z miastem Biłgorajem. I dobrych ponad trzydzieści kilka lat temu to na tym obiekcie pokonywałam dystans czterystu czy ośmiuset metrów na zajęcia wychowania fizycznego. Po tych kilkunastu latach, patrząc, jak podlega dewastacji, w momencie, gdy brakowało środków, podjęliśmy jako zarząd powiatu biłgorajskiego decyzję o tym, że temu miejscu należy przywrócić świetność. Dzisiaj życzę Wam, abyście zawsze osiągali dobre wyniki, aby to podium i marzenia stały się dla Was w każdej konkurencji realne.
Cieszę się, że mieszkańcy będą mogli korzystać, młodzież, grupy sportowe, stowarzyszenia.
To wielkie, wielka radość, że kultura fizyczna będzie w Biłgoraju na wysokim poziomie. Ten obiekt i inne będą służyły. Deklaruję ze swojej strony, ze strony miasta Biłgoraja, że też będziemy wspierać. Podjęliśmy pewne działania również w tym kierunku. No i oczywiście na, liczę na wsparcie z rządu, z góry, ponad podziałami dla naszej młodzieży, dla zdrowia.
To boisko, ten kompleks jest dla wszystkich, szczególnie dla młodzieży, dla uczniów budowlanki, dla uczniów innych szkół, ale również dla przedstawicieli klubów sportowych, stowarzyszeń, dla mieszkańców powiatu biłgorajskiego.
Cieszę się bardzo jako człowiek, który organizuje te zawody szkolne, że mamy taki kolejny obiekt. Zazdroszczą nam inni z powiatów, z innych, także jest to bardzo fajna rzecz, a ja jako dwudziestopięcioletni staż mający w tej szkole cieszę się, że doczekałem się w końcu, że będę mógł pracować na takim obiekcie.
Niech to piękne dzieło, boisko i inne obiekty i wszystkich, którzy tutaj będą przybywać, niech błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ja bardzo się cieszę, że obok basenu, który, którego pierwsza część została niedawno oddana do użytku, a drugą, druga jest tak naprawdę w realizacji, jest, trwa proces inwestycyjny. Obok właśnie tego basenu powstaje taki kompleks nowoczesnych boisk i całość będzie tworzyła wspaniałe zaplecze pod przyszłe Powiatowe Centrum Sportu i wspaniałe zaplecze do uprawiania wszelkich dyscyplin sportu, ale też do promocji, do organizowania różnego typu eventów, rozgrywek, mistrzostw o randze, mam nadzieję, wojewódzkiej, a może nawet i szerzej, bo naprawdę warunki są ku temu doskonałe.